Dożynki to najważniejsze święto dla wszystkich, którzy związani są z ziemią i jej plonami. Obchody tego wydarzenia przypadają na czas, gdy pustoszeją pola, a praca na nich dobiega końca. Jest to pora pełna radości i dumy z dobrze wykonanej pracy. Święto plonów gminy Gromnik odbyło się 14 sierpnia. Obchody rozpoczęły się mszą świętą dziękczynną w kościele parafialnym w Gromniku. Podczas nabożeństwa proboszcz parafii poświęcił przyniesione do kościoła wieńce oraz dary. Po mszy świętej nastąpił przemarsz barwnego korowodu dożynkowego, w którym uczestniczyły m.in. poczty sztandarowe, grupy wieńcowe oraz zaproszeni goście. W amfiteatrze letnim obrzęd dożynkowy rozpoczął się przekazaniem chleba upieczonego z tegorocznych zbóż na ręce włodarza gminy Gromnik przez starostów tegorocznego święta.
Dziękuję jeszcze raz serdecznie. Ten chleb jest oczywiście symbolem ciężkiej pracy, my sobie zdajemy sprawę.
Na co dzień prowadzimy, można powiedzieć, gospodarstwo ogólne, bo i mamy zasiewy, i hodujemy zwierzęta. Także jest to gospodarstwo ogólnoużytkowe. Hodujemy konie rasy małopolskiej, naszą rodzimą rasę zachowawczą. Jeśli mamy okazję, mamy chwilę czasu, to też staramy się kultywować tradycje jeździeckie, jeździmy konno.
Wśród zaproszonych gości byli również wicewojewoda małopolski Ryszard Pagacz oraz radny Sejmiku Województwa Małopolskiego Stanisław Sorys, którzy w swoich przemówieniach podkreślili znaczenie regionalizmu i kultury lokalnej.
Dożynki to przede wszystkim również jest czas na to, żeby pokazać, że folklor nasz, że kultura, która często wywodzi się z kultury ze wsi, jest cały czas aktywna, prawda, jest cały czas pięknie kultywowana i za to bardzo dziękuję, że władze gminy, pan wójt dokłada wszelkich starań i pewnie środków na to, żeby te zespoły regionalne czy też kapele istniały, bo mogły tutaj w takiej okoliczności jak dzisiaj przyśpiewywać i upiększać te okoliczności. Jest to też oczywiście dla mieszkańców bardzo, bardzo fajny czas, bo to dzisiaj mamy taką piękną pogodę.
Jesteśmy sąsiadami, w końcu Pleśna od Gromnika nie leży zbyt daleko, ale to co ważniejsze, że no, łączą nas z panem wójtem takie więzi współpracy od wielu lat, kiedy w Urzędzie Marszałkowskim odpowiadałem za fundusze europejskie. Mieliśmy bardzo częste właśnie kontakty z wójtami, z burmistrzami z tego okręgu, z tego jakby subregionu. A tutaj postać pana wójta, czy w świętej pamięci wójta, burmistrza Jurkiewicza, który na przykład tworzyliśmy ten szlak źródlany, dzięki któremu powstało wiele projektów. To jakby pokazało, czy utwierdziło mnie w takim przekonaniu, że to są ludzie, którzy twardo stąpają po tej ziemi i wiedzą, czego chcą i mają pomysł na rozwój swojej gminy, oczywiście nie zapominając o jej tożsamości, o jej kulturze, o jej zwyczajach. W związku z tym przyjechać tutaj do Gromnika, również do pięknego amfiteatru, gdzie również czuję się w jakiś sposób arkuszerem tego projektu, to dla mnie sama przyjemność.
Jak zawsze organizacja jest wzorcowa. Kosztuje to dużo wysiłku pracowników Urzędu Gminy, a przede wszystkim pracowników GOK-u, pana dyrektora i pracownicy, które pracują w Gminnym Ośrodku Kultury. Myślę, że wszyscy już czekają na godzinę 18, kiedy gwiazda przybędzie i będzie ładnie grać. To są Lachersi dzisiaj. Natomiast bardzo ładnie występuje kapela z Siemiechowa. Widzimy teraz grupę taneczną, więc myślę, że jest wesoło, tak jak powinno być na dożynkach.
Po części oficjalnej odbył się koncert Kapeli Ludowej Siemiechowianie oraz grupy śpiewaczej. Na scenie wystąpił także zespół taneczny Mali Siemiechowianie, prezentując bogaty program artystyczny. Dużym zainteresowaniem wśród młodszej części widowni był konkurs zorganizowany przez Międzywojewódzki Cech Kominiarzy. Gwiazdą wieczoru był zespół Lachersi, w którego repertuarze można było usłyszeć autorskie kompozycje oraz folkowe aranżacje.
Siła tej muzyki podbija serducha, łagodzi konflikty, wpadając do ucha. I tradycję ojców przed zgubą ratuje, podnosi na duchu, smutek demoluje. Kochani, śmiało ręce w górę! Hop, hop, hop! No pięknie, pięknie, a będzie lepiej? Super!
Wydarzenie zakończyła zabawa taneczna, którą poprowadził zespół Twist.